To pozorne poczucie kontroli, którego tak bardzo poszukujesz, ono jest tylko pozorne. Ty nigdy nie będziesz miała kontroli i musisz się tego w końcu nauczyć. Cześć, to twoja ulubiona youtuberka Angela i dziś porozmawiamy sobie o tym, dlaczego jeszcze nie masz tego, czego chcesz. I dlaczego pomimo tego, że chciałabyś więcej pieniędzy, chciałabyś, chciałabyś, nie wiem, partnera, czegokolwiek byś chciała, tak? Dlaczego jeszcze tego nie masz? I dlaczego to w ogóle do ciebie nie przychodzi? I powód jest bardzo prosty. Powodem jest kontrola. Chcesz mieć wszystko pod kontrolą. Chciałabyś wszystko wiedzieć, wszystko znać, wszystko rozumieć. Chciałabyś trzymać świat w garści i kontrolować jak marionetka. To tak, moja droga, nie działa. To, na czym powinnaś się skupić, unikasz, unikasz tego jak ognia, dlatego że ty chcesz kontrolować. Chcesz być jak ten wkurwiający szef, który nie da, to, nie da swoim pracownikom pracować w spokoju, tylko musi każdy szczegół dopracować samodzielnie. Z takimi ludźmi się nie chce przebywać i dlatego pieniądze nie chcą być wokół ciebie i dlatego inni ludzie, których ty pragniesz, nie chcą być wokół ciebie. Bo nie potrafisz zlecić zadania do świata i poczekać, aż ktoś to zadanie wykona. A tak powinno to wyglądać. Nie musisz znać każdego szczegółu. Nie musisz wiedzieć wszystkiego. Nie musisz kontrolować całego świata. To, na czym powinnaś się skupić, co jest dla ciebie w ogóle podstawowe i najważniejsze, czego unikasz, to jest zdanie sobie sprawy, że jesteś warta, żeby to mieć. Nie zarządzanie światem, tylko zarządzanie sobą, zarządzanie swoim umysłem. Na sto procent tego nie potrafisz, jeżeli nie masz tego, czego chcesz. Na sto procent unikasz spojrzenia sobie w lustro i powiedzenia sobie, nie lubię w sobie tego, tego i tego. A lubię w sobie to, to i to, więc to, to i to trzeba zmienić, a to, to i to trzeba docenić. Nie. Ty robisz, jestem jaka jestem, jestem, ja już taka jestem, to już bla, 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 bla. Nie. Nie, nie jesteś jaka jesteś. Jesteś taka, jak cię wychowano, jesteś taka, jak cię nauczono, jesteś taka, jak twoje geny decydują, że masz być, jak twoi rodzice decydują, że masz być. To nie jest jestem jaka jestem. Ty nie jesteś taka, jaka chcesz być. I to powinno być dla ciebie ważniejsze. Zamiast skupiać się na tym, jak masz coś dostać, powinnaś się skupić na tym, kim ty chcesz być. Bo jest takie powiedzenie, możesz mieć tylko to, czym już jesteś. Znasz to? Bogaci ludzie się bogacą, biedni ludzie biednieją. Właśnie dlatego. Jeżeli chcesz pieniędzmi, pieniędzmi, jeżeli chcesz pieniędzy, musisz się stać pieniędzmi. Jeżeli chcesz relacji, musisz się stać osobą kochaną, bo tylko osoba kochana dostaje miłość. Tylko osoba mentalnie bogata dostaje pieniądze. Tylko osoba, która docenia siebie i swoje towarzystwo, dostaje ludzi, którzy doceniają ją i jej towarzystwo. Ty nie dostaniesz tego, czego chcesz poprzez kontrolowanie ludzi na zewnątrz i poprzez wypisywanie do tego faceta, kiedy wrócisz, kiedy będziesz, a dlaczego mnie nie kochasz, a dlaczego nie dostaję kwiatów, a dlaczego nie robisz dla mnie tego, a dlaczego nie robisz dla mnie tamtego. Bo ty sama uważasz, że na to nie zasługujesz. Inaczej byś nie kontrolowała całego świata.
Nie możesz kontrolować niczego poza sobą, a ty tego nie potrafisz, dlatego nie masz tego, czego chcesz. Nie potrafisz wpływać na swoje myśli, nie potrafisz opanować swoich reakcji emocjonalnych, kiedy jakakolwiek... Wiesz, że nie na każdą myśl musisz odpowiadać? Wiesz, że nie każda rzecz, która dzieje się w twojej głowie, zasługuje na to, żeby o niej myśleć? Aktywnie myśleć. Mamy dwa rodzaje myśli. Myśl pasywna, ta, która przychodzi i ona jest wynikiem tych schematów, o których przed chwilą mówiłam. Twojego wychowania, twojego rodu, twojego narodu, telewizji, internetu, bla, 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 wszystkiego, co konsumujesz. Te myśli pasywne, one są jak radio, które gra całymi dniami w twojej głowie w zależności od tego, na jaką częstotliwość je nastroisz. Ty, oglądając byle gówno, nastra- nastajasz, nastra- nastrajasz swoje radio na byle gówno. I to jest jedno. Ale drugie to jest, jak ty reagujesz na to radio. A jeśli nie masz tego, czego chcesz, to na sto procent reagujesz emocjonalnie na radio. Na sto procent. Na sto procent nie masz kontroli nie tylko nad pasywną częścią, którą masz poprzez konsumowanie konkretnych rzeczy, ale też nad aktywną częścią swojego myślenia i tego, co się dzieje w twojej głowie, czyli na reakcję. Reakcję. Nie masz tego wszystkiego, ale próbujesz na zewnątrz wcisnąć komuś, że powinien ci coś dać. Więcej pieniędzy, więcej pieniędzy, więcej miłości, więcej koleżanek, więcej, nie wiem, tam, bucików. Więcej, więcej, więcej. Nie. Nie. Działanie na zewnątrz, kontrolowanie świata na zewnątrz nic ci nie da, bo tu jest burdel. Na pewno kojarzysz takie osoby w swojej szkole, dwie ikony, nazwijmy to dwiema ikonami. Pierwsza ikona to jest uczeń, który ciągle się uczy i nic z tego nie ma. Cały czas zapierdala, cały czas konsumuje jakieś książki, uczy się, siedzi, rodzice się na nim wyżywają, to jest klasyk. Natomiast uczeń, który ciągle się uczy i cały czas ma dwóje. I drugi uczeń, który się nigdy nie uczy i jakoś jakimś cudem radzi sobie najlepiej ze wszystkich. Wiesz, co różni te dwie osoby? Mindset. To, co różni te dwie osoby, to sposób, w jaki postrzegają świat, bo tym jest mindset. Mindset, zwany inaczej self-konceptem, to jest sposób, w jaki ty patrzysz na świat. Każdy z nas ma jakąś soczewkę. Poczekaj chwilę. To, jak ty patrzysz na świat, to są tylko okulary. Każdy z nas zakłada jakieś okulary. Nie będę ich zakładać, bo sobie makijaż popsuję. Każdy z nas ma jakieś okulary. I teraz dużo osób myśli, że ty jesteś tymi okularami, że ty jesteś okularami, które na siebie zakładasz. Tak nie jest.
Świat, który ty kreujesz, to jest ubranko, to są okulary. Mindset to są okulary, to nie jesteś ty. To, co ty myślisz o sobie, to, co ty myślisz o świecie, to, co ty myślisz o relacjach, to nie jesteś ty. Ty nie jesteś tym, co myślisz. To jest tylko twój mindset. Okulary, które zakładasz, przez których soczewkę postrzegasz całą rzeczywistość. A to znaczy, że możesz stać ty i ja w jednej sytuacji i odbierać tą sytuację całkowicie różnie. Ba, my będziemy stały w jednym miejscu i widziały inne rzeczy. Dlatego, że to, co widzimy, nie zależy od tego, co istnieje, tylko od tego, przez jaką soczewkę na to patrzysz. To sprawia, że jedni ludzie tą samą sytuację traktują w dwojaki sposób. Ba, tych sposobów jest miliardy. Tak samo jak soczewek, które możesz przybrać, jest miliardy. Mindsetów, które możesz opanować, są miliardy. Bieda to nie jest stan permanentny, tak samo jak bogactwo. To są tylko mindsety. To są okulary, które zakładasz. Miłość i brak miłości, poczucie zasługiwania i niezasługiwania, bycie szczęśliwą i nieszczęśliwą, to są tylko okulary, które zakładasz. I ty, jeżeli nie masz tego, czego chcesz, to prawdopodobnie nosisz okulary, które dostałaś od swoich przodków. Dostałaś od swojej mamy i od swojego taty pewnego rodzaju okulary i oni ci powiedzieli, patrz, to jest tak, jak my widzimy świat. Naucz się tego. Będziesz wtedy bezpieczna, przetrwasz, tak? My to robimy całe życie i żyjemy, więc masz, będziesz żyła. Czy to jest jakość życia warta życia? Kwestia sporna. Dla wielu z Was nie. Natomiast ty nie musisz tego nosić całe życie. To, że dostałaś taką soczewkę, to, że dostałaś taki mindset, nie oznacza, że musisz tak zginąć, że musisz tak umrzeć z taką mentalnością. Czas najwyższy. Patrzę, ile czasu nagrywam. Bo nie chcę, żeby ten film trwał trzy minuty. Z okazji tłustego czwartku mam dla Ciebie wielką niespodziankę i to są trzy fantastyczne paczki. Pierwsza z nich to przepływ pieniędzy, czyli challenge, w którym odsłuchujesz jedną głosówkę dziennie, która zmienia Twój mindset w kontekście pieniędzy. I druga rzecz w tej paczce to jest masterclass, jak postawić na siebie, czyli jak postawić siebie na piedestale. Bo wiesz, dlaczego możesz nie mieć pieniędzy? Bo stawiasz je na piedestale. Czas postawić na siebie. Druga paczka to słodkie relacje, czyli coś, co nastawi Cię na dużo lepsze związki w Twoim życiu. I ta paczka zawiera masterclass o tym, jak podnieść standardy, czyli jak nastawić się i jakich rzeczy oczekiwać od przyszłego partnera. Drugi masterclass to jak odzyskać wiarę w mężczyzn, czyli jak już sobie wybierzesz partnera, to musisz uwierzyć, że on istnieje i uwierzysz tam. A trzeci masterclass w tej paczce to gdzie poznać fajnych mężczyzn i facetów, czyli kiedy już ustalisz, jakiego partnera chcesz, że on istnieje, to wystarczy tylko wyjść i znaleźć się w miejscu, gdzie on już jest. Zapraszam. Trzecia paczka to jest bufet obfitości, czyli to wszystko, co właśnie wymieniłam i dwa dodatkowe masterclassy. dziesięć tysięcy złotych dziennie, codziennie i klientki kochają u mnie kupować. Zapraszam bardzo serdecznie. Te promocje są dostępne tylko do drugiego, czyli do masterclassu Mindset Milionera. Do zobaczenia! Czas najwyższy zmienić mindset. Czas najwyższy zająć się tym, co ważne, a nie pierdołami w świecie zewnętrznym. Nieważne, do ilu cudownych restauracji będziesz chodziła w poszukiwaniu męża, jeżeli tu w głowie masz, że na niego nie zasługujesz, to go nie znajdziesz. Natomiast jeżeli tu masz poukładane, to wyjdziesz do sklepu pod domem i okaże się, że tam będzie człowiek, który mieszka w ogóle w tym miejscu, w którym ty chcesz mieszkać. Co on tam robi? Nie twój biznes. Tego się powinnaś nauczyć. Co, po co, jak, to nie jest twój interes. Twoim interesem jest to. Masz jedno zadanie i tylko jedną rzecz możesz w tym świecie kontrolować. Nic innego. Nie możesz kontrolować nawet ciała, które masz. Syreny dla potwierdzenia. Nie jesteś w stanie kontrolować ciała, które masz. Wiesz dlaczego? Czasami nie potrafisz się powstrzymać, żeby napisać desperackiej wiadomości albo się obeżreć jak świniak? Bo nie kontrolujesz ciała i nigdy nie będziesz kontrolować ciała. Natomiast jeżeli ustawisz sobie tutaj, to ciało będzie działać względem tego, co tutaj i cały świat zewnętrzny. Wolna wola nie polega na tym, że ty możesz fizycznie robić czego co chcesz. Wolna wola polega na tym, że ty możesz mentalnie ustawić się na to, czego chcesz i działać w zakresie, które to wyznacza. Dlatego jeżeli mindset masz, nie zasługuję na miłość, nikt mnie nie będzie kochał, tam on jest taki zajebisty, a ja jestem nędzna, to będziesz do niego wypisywała, bo twoja wolna wola nie polega na tym, że ty masz, możesz albo nie możesz do niego napisać nie. Twoje ciało jest częścią rzeczywistości zewnętrznej. Nad nim też nie masz do końca kontroli, dopóki nie ustawisz tutaj wartości. Tylko wtedy. Tylko i wyłącznie wtedy zyskujesz inny zakres wolnej woli, w którym możesz działać fizycznie. Wszystko układa się samo i to nie znaczy, że nie trzeba podejmować żadnego działania. Chciałabym to doprecyzować tylko. To nie znaczy, że nie trzeba podejmować działania. To znaczy, że zakres działań się zmniejsza. I moment, w którym masz chujowy mindset, umówmy się, jest momentem, w którym musisz działać, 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 żeby osiągnąć takie efekty, Jest, kiedy zrobisz shift mindsetu, to tu będziesz działać w przyjemności, w lekkości, w radości, w zgodzie ze sobą i osiągniesz te rezultaty. Najbardziej odnoszący sukces ludzie w swoim, w swojej dziedzinie, w swoim życiu, w swoim miejscu, bardzo często pada takie słowa, że moja praca wcale nie jest jak praca. Ja się nie czuję, że pracuję, tak? Dlaczego? Bo mają dobry mindset. Jeżeli ustawisz się, nastawisz swoje radio na odpowiednią częstotliwość i przestaniesz reagować, kiedy to radio nie działa, wtedy, wtedy osiągniesz wszystko, czego chcesz. I w związku z tym chciałam Cię bardzo serdecznie zaprosić do masterclassu Mindset Milionera, który wbrew nazwie, jak większość moich masterclassów, nie będzie polegał tylko na tym. Na Mindsecie Milionera wytłumaczę Ci, jak ustawić się na odpowiedni mindset, jak dobrze nastroić radio, jak nie reagować na radio i jak reagować na radio. Wytłumaczę Ci, jak ustawić się na to, żeby wszystko, czego chcesz, przychodziło do Ciebie i chciało Cię nawet bardziej. Dlatego, że tak może być. I to jest w zasięgu wyciągnięcia Twojej ręki. Uwaga! Porozmawiamy sobie też o tym, dlaczego nie zawsze to, czego chcesz, jest tym, czego naprawdę chcesz. Wszystko omówimy tam. Myślę, że jako bonus w tym masterclassie omówimy sobie też najważniejsze prawa wszechświata, żebyś wiedziała mniej więcej, jak funkcjonuje nasza rzeczywistość. Niektóre prawa wszechświata już pewnie znasz, pod postacią na przykład fizyki, tak? Prawa newtonowskie, wszystkie prawa fizyczne, czyli każda akcja ma swoją reakcję. Grawitacja jest takim prawem, jest prawem wszechświata, którego nie jesteś w stanie załamać. Natomiast nie wszystkie prawa wszechświata są tak bardzo namacalne i takie fizyczne. Niektóre prawa wszechświata, tak samo jak dziesięć przykazań Bożych, jesteśmy w stanie interpretować w taki sposób, żeby zrozumieć, jak działa ten świat. Bo ten świat jest najważniejszy. To, co masz tutaj, wyrzuca jak projektor na zewnątrz to, czego będziesz doświadczać. Na tym polega ta cała gra, na tym polega ta cała zabawa. Gdybyś mogła mieć, tak jak tobie się wydaje, że strykniesz palcami jak Bruce Wszechmogący i dostaniesz wszystko na zewnątrz, to ta gra nie miałaby sensu, to nie byłaby zabawa. Cały urok w naszym życiu jest taki, że jedyne, co ty musisz zrobić, to nastroić się na to, czego pragniesz. I cała zabawa polega na tym, że to przyjdzie do ciebie, żebyś mogła tego doświadczyć, żebyś mogła się tym bawić. U mnie to będzie czwarta rano, natomiast u ciebie to będzie dwudziesta wieczorem. Drugiego w niedzielę widzimy się o godzinie dwudziestej na Mindsecie Milionera. Do samego masterclassu dostaniesz też nagranie, które powszechnie zwane jest jako rampage. Ja je nazywam mindsetem, bo na tym to polega, że to nastraja twoje radio na odpowiednie rzeczy, bo im częściej czego słuchasz, im częściej coś mielisz, tym bardziej twoje radio się na to nastawia, więc do tego mindsetu milionera dostaniesz specjalnie dedykowany mindset, Nagranie, które pomoże Ci nastroić radio na odpowiednią częstotliwość. Dodatkowo dostaniesz workbook do pracy, do tej pracy reaktywnej, tak? Czyli kiedy usłyszysz coś w radiu, będziesz wiedziała, jak na to reagować. I dostaniesz workbook, który pomoże Ci przepracować te rzeczy, które teraz są najbardziej dla Ciebie męczące. I ostatnią rzeczą dostaniesz medytację. Medytację, która pozwoli Ci zatopić się w nowej rzeczywistości, tak aby szybciej Twój własny projektor wypluł ją na zewnątrz, żebyś mogła tego doświadczać w jak najlepszy, jak najbardziej przyjemny, najłatwiejszy dla Ciebie sposób. Zapraszam Cię bardzo serdecznie. To jest więcej niż masterclass. To jest coś, co zmienia życia. I to jest finał samoterapii. Jeżeli chcesz dołączyć do samoterapii, dalej trwa ogromna promocja na samoterapię, gdzie z pięciu tysięcy jest zniżka na trzy tysiące i możesz dołączyć do czterech potężnych modułów, w których omawiamy od początku do końca, jak stać się nowym człowiekiem i jak przestać podążać za starymi schematami i wejść w nową rzeczywistość. Jeśli chcesz jeszcze bardziej nastawić się na pieniądze, zapraszam Cię do Siostrzeństwa Mini, gdzie cały marzec dedykujemy zadaniom finansowym. Więc będziemy tam miały cztery wyzwania finansowe, które cztery zadania, które nastawią Cię na większą ilość pieniędzy oraz masterclass, który Ci w tym pomoże. Nastawienie na finanse to jest bardzo, bardzo ważna rzecz, jeżeli chcesz przyciągnąć więcej pieniędzy. I z tego miejsca chciałabym podziękować wszystkim wspierającym tego kanału: Ewie Fi, Panierce, Patrycji, Emilii, Mysnater, Sarze Rożko, Ani C C C, Marcie, Karolinie, Justynie i Arianie X O X O. Dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie. Jeżeli chcesz wspierać ten kanał, to pamiętaj, że mamy raz w tygodniu klub książki, czyli miejsce, w którym spotykamy się, aby omawiać książkę wybraną. W tym tygodniu to spotkanie było już wczoraj, natomiast masz teraz do nadrobienia. Było to spotkanie Myśl jak mężczyzna, zachowuj się jak dama. Coś takiego, w drugą stronę, zachowuj się jak dama, myśl jak mężczyzna. Bardzo, bardzo fajna książka, która tłumaczy o tym, jak mężczyźni postrzegają świat i jak postrzegają kobiety. Więc jeżeli jesteś zainteresowana klubem książki, to zapraszam. Będziemy omawiać przeróżne książki. Dodatkowo wspierający otrzymują zapis do wszystkich live'ów, które owszem pojawiają się na dwadzieścia cztery godziny, czy czasami trochę więcej do odtworzenia, natomiast potem wpadają w pulę dla wspierających. Więc jeżeli chcesz mieć dostęp do tych wszystkich treści, zapraszam do wspierania kanału. Dziękuję Ci bardzo, bardzo serdecznie za dziś. Do zobaczenia w następnym. Pa! Mua.